春を告げ踊り出 Sunshine。
Cześć wszystkim, jestem Szobu, a to jest materiał, który rozpocznie coś całkowicie nowego na moim kanale. Wpadłem na taki, moim zdaniem, fajny pomysł, dość ciekawy, aby w mój kanał wnieść coś nowego i jakoś go urozmaicić. O co chodzi? Otóż postanowiłem nagrywać dubbingi do pewnych produkcji. I będą to nie tylko produkcje filmowe, nie tylko filmy, ale także anime. I sądzę, że ten pomysł dubbingowania tych produkcji będzie fajną odskocznią od tego, co robię zazwyczaj. I pewnie niektórzy powiedzą, że moja dykcja jest za słaba, aby ten dubbing robić, aby takie produkcje tworzyć, że ta seria jest niepotrzebna i nie mam nawet, że niepotrzebnie się za nią biorę. Jednak sądzę, że nie jest to takie złe. Nie jest ten pomysł taki zły. Jestem osobiście ciekaw, jak wy na niego zareagujecie, jaka będzie wasza reakcja na to, co usłyszycie. Otóż na pierwszy mój materiał, na pierwszy dubbing postanowiłem wybrać scenkę z filmu Harry Potter i Komnata Tajemnic. Jest to scena z księgarni, a będę podkładał głos pod Lucjusza Malfoya. I sądzę, że do tego projektu, że w tym projekcie będzie brało udział kilka osób. Jak to będzie? Zobaczymy. Ale póki co ten dubbing zrobiłem sam, chociaż mógłbym wziąć jeszcze kogoś innego, ale myślę, że jak na pierwszy raz, jak na taką próbę, to ten dubbing jednej osoby wystarczy. Okej, także nie przedłużając, zapraszam was do wysłuchania mojego fanowskiego dubbingu Lucjusza Malfoya. Tak jest.
Podobało ci się, Potter? Sławny Harry Potter wchodzi do księgarni i już trafia na okładkę.
Odczep się od niego.
No proszę, Potter. Twoja narzeczona.
Och nie, Draco, spokojnie. Pan Potter. Lucjusz Malfoy. Co za spotkanie. Proszę wybaczyć. Pańska blizna jest sławna, jak czarodziej, który ją zostawił.
Voldemort zabił mi rodziców. Był zwykłym mordercą.
To za wielka odwaga wspomnieć to imię. Albo głupota.
Strach przed imieniem zwiększa strach przed tym, kto je nosi.
Ty to pewnie panna Granger. Draco opowiadał mi o pani i pani rodzinie.
Inni mugole nie boją się was?
Mugole, czyż nie?
No a wy, rudzielce, tępy wyraz twarzy, podarte, używane książki, zapewne to Weasleye.
Dzieciaki, pora już, wychodzimy.
Proszę, proszę, głowa rodziny.
Lucjuszu.
Wiele zajęć w ministerstwie, Arturze. Dużo interwencji. Zapewne płacą ci godziwie, chociaż sądząc po wyglądzie tego, raczej wątpię. Jaki sens ma okrywanie hańbą nacji czarodziejów, jeśli nawet się na tym nie bogacisz?
Ja mam zupełnie inne zdanie o tym, co okrywa hańbą czarodziejów Malfoy.
To jasne. Kręcisz się przy mugolach. A myślałem, że nie możecie już niżej upaść. Widzimy się w pracy.
A my w szkole.